Witam Państwa bardzo serdecznie. 27. kolejka Ekstraklasy akurat wypada w Prima Aprilis. Ale to nie jest Prima Aprilis, to nie jest żart. Kolejka dzisiaj przypada. Zaczynamy. Dzisiaj o 18. Stal Mielec, Cracovia. 20:30 Śląsk Wrocław, Lech. Drugiego o 15 Warta Poznań, Raków Częstochowa. 17:30 Górnik Łęczna, Pogoń Szczecin. Spotkanie o 20 jutro Legia, Lechia Gdańsk. Trzeciego Bruk-Bet Nieciecza Termalica Radomiak Radom. O 12:30. Trzeciego o 15 Jagiellonia Białystok, Zagłębie Lublin. Trzeciego Wisła Kraków, Piast Gliwice, 17:30. I czwartego Wisła Płock, Górnik Zabrze, o 18.